Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jeden z dwunastu imieniem Judasz Iskariota udał się do arcykapłanów i rzekł: co chcecie mi dać, a ja wam go wydam? A oni wyznaczyli mu trzydzieści srebrników. Odtąd szukał sposobności, żeby go wydać. Pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali go: gdzie chcesz, żebyśmy ci przygotowali spożywanie Paschy? On odrzekł: idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu: nauczyciel mówi, czas mój jest bliski. U ciebie urządzam Paschę z moimi uczniami. Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali Paschę. Z nastaniem wieczoru zajął miejsce u stołu razem z dwunastu uczniami. A gdy jedli, rzekł: zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie wyda. Bardzo tym zasmuceni zaczęli pytać jeden przez drugiego: chyba nie ja, Panie? On zaś odpowiedział: ten, który ze mną rękę zanurzył w misie, ten mnie wyda. Wprawdzie Syn Człowieczy odchodzi, jak o nim jest napisane, lecz biada temu człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy będzie wydany. Byłoby lepiej dla tego człowieka, gdyby się nie narodził. Wtedy Judasz, który miał go wydać, rzekł: czyżbym ja, Rabbi? Odpowiedział mu: tak, ty. Oto słowo Pańskie.
Panie Jezu, po ludzku sądząc, to Twoje zachowanie nie jest do zrozumienia. Po ludzku sądząc. Dlatego prosimy Ducha Świętego. Tak, Panie Jezu, Ty i Twój Ojciec zsyłasz nam Ducha Świętego, byśmy zrozumieli to, co po ludzku wydaje się być niezrozumiałe. Tak, Duchu Święty, prosimy Cię, oświeć nas, byśmy rozumieli to zachowanie. Jeden z dwunastu, Judasz, udał się do arcykapłanów i rzekł, co chcecie mi dać, a ja wam go wydam. I wyznaczyli trzydzieści srebrników, to nawet mniej niż za niewolnika cena. I zaraz potem słyszeliśmy, że w pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Ciebie uczniowie z zapytaniem, gdzie chcesz, żebyśmy Ci przygotowali spożywanie Paschy. W tym samym czasie, kiedy właśnie przygotowywali Ci Paschę, spożywanie Paschy, w tym samym czasie Judasz przygotowuje coś innego, wydanie Ciebie. W tym samym czasie. I tak historia powtarza się. Kiedy jedni troszczą się o przygotowanie Eucharystii, inni przygotowują na Ciebie zasadzkę. Właściwie to nic nowego.
Jedni i drudzy chcą być blisko Ciebie. Kiedy się urodziłeś, pasterze przystąpili do Ciebie, żeby oddać Ci pokłon. Ale też chciał przyjść do Ciebie Herod, żeby Cię zabić. Tak, pytał trzech króli, gdzie? Gdzie się urodziłeś? Powiedział, żeby oddać Ci pokłon. No i wiemy, wysłał wojsko, żeby zabić te dzieci. Tak, Panie Jezu, po dzień dzisiejszy tak jest, kiedy jedni przygotowują Ci Paschę, a teraz to oznacza Eucharystię, inni są blisko Ciebie. Tak, do seminariów. Jedni idą, żeby zostać kapłanami, Tobie służyć, poświęcać swoje życie, a inni poszli do seminariów, żeby też zostać kapłanami, żeby być blisko Ciebie i zdradzić. Tak, przypominam sobie takiego, który też przystąpił do seminarium. Zapewne już słyszeliście, powtórzę, kiedy w takim ćwiczeniu w kręgu jeden próbuje dostać się do środka normalnie różnymi sposobami, żeby dostać się do środka. To w tym jednym przypadku ten ktoś zamiast dostać się do środka, to wyrywał tych, co byli w kręgu, wyrywał ich. No i się okazało, że to był taki podstawiony. No i takich było wielu. Takich było wielu, których nie rozpoznano i aż do kapłaństwa doszli. Podejrzewam, że jeszcze dalej. I tak jest dzisiejszy świat, i tak Kościół składa się z takich ludzi. Jedni oddają czci, cześć Bogu, a inni po to, żeby rozwalić Kościół.
I to jest tajemnica. Tak, tego nie rozumiemy. Przecież wiedziałeś, kto cię wyda. Dlaczego dopuściłeś do tego? Chciałeś dać mu okazję. Dałeś do zrozumienia Judaszowi, że wiesz o tym zamiarze, a ponieważ wiesz, to niech jeszcze się zreflektuje. Właśnie przez to, że wiedziałeś, to dałeś do zrozumienia po raz ostatni Judaszowi, że jesteś Bogiem, potrafisz przewidywać ludzkie zachowania, ale jednocześnie dajesz szansę człowiekowi, żeby się zreflektował, przemyślał jeszcze swój zamiar. No i tak ta historia się powtarza. Tak, Panie Jezu, czekasz. A Ty wiesz, zasadzka jest uknuta na Ciebie, a Ty czekasz. Dlaczego? Żeby dać czas na ocknięcie się. Ale to my od tego jesteśmy, żeby tych ludzi ostrzec, żeby ostrzec ich przed zdradą Ciebie, przed wydaniem Ciebie, przed zabiciem Ciebie. Tak. A wiadomo, że Ciebie zabija się wtedy, kiedy przekracza się przykazania. Tak. Jakże często tutaj jest to przypomniane, zabijając dzieci nienarodzone, ale też zabijając dorosłych, co też ma miejsce w tej chwili w niedalekiej Ukrainie. To jest zabijanie Ciebie. I chcesz właśnie przez nas ludzi ostrzec, żeby przestali zabijać siebie, bo zabijając drugiego człowieka, zabija się siebie. Judasz owszem przyczynił się do zabicia Ciebie, ale wiemy, że potem targnął się na własne życie. Nie zniósł bólu wyrzutów sumienia. Nie zniósł.
I tak ludzie zabijają dzisiaj samych siebie. Nie potrafią poradzić sobie z wyrzutami sumienia. Tak. Dlatego uciekają. Uciekają narkotyki, tak zwane leki antydepresyjne. Tak. I w hałas. Hałas, stale muszą czegoś słuchać, idiotycznego, ale trzeba czegoś słuchać. Nie wiedząc, że przez to nie uratują samych siebie, bo ta śmierć wcześniej czy później nastąpi, jeśli się nie ockną, ale póki żyją, to właśnie jest dla nas wyzwanie. I tutaj, Panie Jezu, odkrywasz przed nami zadanie. To my mamy, to mamy tych ludzi nawrócić, oświecić. No i tutaj jest nasza prośba, Panie Jezu, jak to zrobić? Chcemy, ale jak to zrobić? My nic nie wymyślimy sami. Bardzo Cię prosimy, zsyłaj nam Ducha Świętego. Wraz z Ojcem zsyłaj nam tegoż Ducha Świętego, by nam podpowiadał, do kogo podejść, jak podejść, jak nawrócić, jak o Tobie mówić, żeby tutaj do Ciebie przyszli, przeprosili, przystąpili do sakramentu pokuty i pojednania i do Eucharystii. I żeby dołączyli do nas, którzy śpiewamy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jaka była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.